Następny etap. W następnym etapie spróbujemy się zająć tymi przełącznikami, bo one są dalekie od doskonałości. No i później niestety, niestety tymi przełącznikami. Tutaj to wygląda naprawdę nie, nieciekawie, nieciekawie. Tych drucików będzie cała masa do odlutowania. Z tej strony, z tej strony. Trzeba będzie całą tą płytkę wydłubać. No i mam nadzieję, że uda się to potem złożyć do kupy. No i na końcu <laughs> zajmiemy się głowicą. A jeszcze wcześniej zajmiemy się torem pośredniej częstotliwości tutaj. Wymienimy sobie parę, te dwa elektrolity, plus tam jeszcze podejrzewam pod, pod w tej puszce będzie jeden. O, widać to wszystko. Niestety radio z zewnątrz wyglądało całkiem nieźle. Natomiast w środku już tak fajnie nie jest. No naprawdę. Jakieś połamywane mocowania, mocowania głośnika. Gdzieś tutaj mam, o, w którymś miejscu mam taką ułamaną końcówkę, o tutaj montażową, do doklejenia. Tutaj, o proszę bardzo, to wszystko fruwa. Tu brakowało śrubki przy wzmacniaczu małej częstotliwości. Tu widać, ktoś coś majstrował, tu ktoś coś majstrował i to ostro. No jest jak jest, trzeba sobie <coughs> radzić. Dobra, bierzmy się do pracy. Na początek guziczek włączenia, podświetlenia, wzmacniacza i arcze. A potem reszta. Żeby dostać się do tutaj tych przełączników, konieczne jest zdjęcie skali. Zdjęcie skali polega na oczywiście zdjęciu wszystkich pokręteł i cztery śrubki w narożnikach skali możemy zdjąć. Tak to wygląda pod spodem. Trzeba się troszeczkę namęczyć z tymi guziczkami, ale no, trzeba to robić ostrożnie po to, żeby ich po prostu nie zniszczyć, bo są z tworzywa, ale tutaj płaski śrubokręt z lewej, z prawej, z przodu, z tyłu. Kilka razy jak się to pomęczy, to się to powinno udać. Mnie się udało. No i teraz co dalej? Żeby to, no trzeba wyjąć cały ten panel.
Na początek spróbuję odkręcić te, te śruby mocujące i zobaczę, ile to będzie miało luzu, jak daleko da się to wysunąć do środka. Jeżeli da się to wysunąć mocno, to wtedy nie trzeba będzie demontować tych przewodów. Jeżeli się nie da, no to wtedy niestety trzeba będzie zabrać się za lutowanie, ponieważ żeby dokonać naprawy tych przełączników, czy je oczyścić, trzeba je wyjąć. <coughs> Przepraszam. Zdjąć tutaj te zawleczki, zdjąć sprężynki. Tutaj są takie zapadki, o, w tym miejscu, na tych, na tych takich blaszkach. Pod tymi blaszkami są blaszki aluminiowe, zapadki. Trzeba to wszystko rozebrać, wycofać do tyłu ten suwak, wyczyścić te dwa, po dwie pary blaszek. Właściwie parę blaszek, jedną parę blaszek w każdym tym przełączniku, no i potem nasmarować, złożyć do kupy z powrotem. Zobaczymy, jak to będzie z tym demontażem. Spróbujmy to odkręcić. Zobaczymy, ile będziemy mieli tutaj swobody. No, nie będziemy się tutaj męczyć z czymś takim. To jest taki zwykły blachowkręt. Kiepskiej jakości, jak widać. No, całe radio niestety. Jeżeli chodzi o jakość, o to, jak, w jaki sposób w środku jest zmontowane, no to przepraszam bardzo, ale, ale bardzo, bardzo, bardzo kiepsko. Jest tu kilka takich miejsc, gdzie te druty tak dość swobodnie sobie tutaj gdzieś dyndają. No cóż, lata siedemdziesiąte. O proszę. Coś z tą śrubką jest. Coś poszło, coś poszło nie tak. Albo ktoś ją piłował ostro. A może ktoś próbował ją nadpiłować. Okej, dobra. Na razie odkładamy. Zobaczymy teraz, co my tutaj. Co my tutaj? No tak. No już widać, co my tutaj możemy zrobić. Musimy zdemontować głowicę. Demontaż polega na rozlutowaniu w tym miejscu tego, co wszystkiego, co tutaj jest, co tutaj widać, tych wszystkich przewodów. Zdjęciu żarówki. Napęd, mam nadzieję, napęd, mam nadzieję, zostanie na swoim miejscu. Będziemy się starać go nie ruszać, bo z tym zawsze jest kłopot. No ale głowica do demontażu. Mamy już w tym momencie przygotowane radyjko do demontażu głowicy. Wylutowałem też płytkę z układami pośredniej częstotliwości.
O, a tutaj mamy już rozlutowane wszystkie przewody, trochę pracy było. Teraz odkręcimy raz, nie, to już jest od śruba od kondensatora powietrznego T trzy, ale raz, dwie śruby i powinna nam tutaj już głowica wyskoczyć. Tutaj jeszcze chyba mam coś do rozlutowania. Ok, dobra. Tutaj mamy płytkę pośredniej częstotliwości. Tak jak się spodziewałem, tutaj pod pokryweczką jeszcze dwa kondensatory do wymiany. Jak to to wygląda? No, wygląda jak wygląda. Można byłoby troszkę nad nią popracujemy, zobaczymy, czy nie wywalimy takich o staruchów, co tutaj miejsca kupę zajmują, utrudniają dostęp wszelaki. Kondensatory już mam rozlutowane, zaraz je wydłubię i wymienię. I zabieramy się za głowicę. Uff, mamy już wydłubaną głowicę. Proszę bardzo. Trochę się musiałem naszarpać z tymi przewodami. No i teraz spróbujemy się zająć tą, tym, co było w planie, czyli jak widać musimy odlutować tutaj te przewody, które idą z tej strony i wtedy trzy. Raz, dwa i trzy. I wtedy nasze wyłączniczki będą praktycznie dostępne. No to już. I proszę bardzo. Dam radę? Dam radę, <laughs> czy nie dam? No powiem tak, o. W ten sposób powinno wyjść. No to <laughs> mamy nasze wyłączniki wydłubane. Tutaj mamy jeszcze jakieś przewody, ale myślę, że z tym już nie będę się szarpał. To co tutaj, o, w tej pozycji damy radę już zdemontować isostaty, wycofać, wycofać te tutaj do tyłu te suwaki i, i po prostu to wyczyścić. No to już. Procedura jest następująca. Wyciągamy zawleczkę. Hop, sprężyna w dół. Łapiemy za blachę. I hop, jest. Blacha zdjęta. Sprężyna zdjęta. I teraz tutaj mamy takie o coś do zdjęcia.
Taką blaszkę. A na tej blaszce mamy jeszcze, na tej blaszce mamy jeszcze taką miedzianą blaszkę. No tutaj, o proszę, to wszystko strasznie zanieczyszczone. No i teraz o, tu mamy jeszcze w środku taki o, taki pręcik. Nie wiem, czy to widać. O, on jest tutaj w tej dziurce. Nie wiem, czy to widać. Tu w tej dziurce jest ten pręcik i teraz możemy już popchnąć tego bajera do tyłu. Dwa styki i proszę bardzo. Mamy nasz przełącznik zdemontowany. Teraz te blaszki. U, jedna mi już uciekła. Trzeba uważać, żeby nie pogubić. Czyścimy. Czyścimy tu w środku styki i składamy. Ok, czyli w analogiczny sposób zdemontuję pozostałe, a potem będziemy składać. Oczyszczę i będziemy składać. Oczyścimy teraz isostaty. Kontakt. I hop do środka. Hop do środka. Wyciorek. O, za gruby. Musimy trochę zdjąć tego, tej waty. Miałem takie mniejsze szpatułki. Niestety gdzieś się, gdzieś się zagubiły. Zrobimy sobie wyciorek lekko cieńszy. Psik na wyciorek i hop do środka. I jedziemy na wylot. Kilka razy tam i z powrotem. Mamy temat załatwiony. O, proszę bardzo. Jeden wyczyszczony. I hop. I tak po kolei wszystkie. Proszę bardzo. Wewnętrzne powierzchnie mamy. Mamy już przeczyszczone. Teraz to samo zrobimy z tymi blaszkami. Przetrzymy tę powierzchnię kontaktem izopropanolem. To są nasze blaszki. Psik kontaktem. No dobra. I teraz przecieramy każdą z tych blaszek kontaktem raz. Osiem ich jest.
Dwa, trzy i tak po kolei, po kolei, albo możemy to w ten sposób i hop. Wszystkie elementy mam już oczyszczone. Tu w tej bibułce mam te pręciki, takie, które będziemy wkładać do środka. Do smarowania użyję smaru silikonowego. A więc każdy z tych przycisków to są dwie blaszki. Mam jeszcze jedną. Ok. Raz, dwa. Ok. Nakładeczka, sprężyneczka, suwaczek. O, proszę bardzo, ten suwak tutaj w tej części ma takie wyżłobienia. To trzeba dobrze wyczyścić i nasmarować, bo tutaj w tym miejscu chodzi ten mały pręcik. Się go wkłada przez ten otworek, o, przez otworek, który jest tu widoczny. W ten otworek musi trafić po włożeniu suwaka. Suwak oczywiście razem z tymi, z tymi blaszkami trzeba włożyć tak, żeby te nacięcia były o góry. Jak on tutaj wejdzie, to w tym miejscu zakładamy, zakładamy ten krótki pręcik, który tutaj mam przygotowany. Tu wkładamy ten pręcik, po czym zakładamy blaszkę. Tutaj o tą. Teraz tak na sucho to pokazuję. Jest taka hmm, chyba miedziana blaszka. To się nie będzie już cofało w momencie, kiedy, kiedy będziemy mieli, mieli. To nie powinno generalnie w ogóle wychodzić już. Ale nie będzie się cofało w momencie, kiedy będzie tutaj włożony ten pręcik. Zakładamy tą blaszkę, potem zakładamy tą blaszkę. O, proszę bardzo, potem sprężynkę. Tak. Mam nadzieję, że to widać. I na końcu zawleczkę. Ok. No a teraz zróbmy to sobie już na gotowo.
Boże, żeby nie pogubić, bo te elementy są naprawdę bardzo, bardzo niewielkie. Ok. No dobra. Wycofamy nasz suwaczek. Dobra. Więc tak, używając pasty do smarowania, to my go troszeczkę na tych powierzchniach, które lekko go przesmarujemy. Ok. Dobra. Lekko przesmarowaliśmy. Ok, wkładamy blaszki. Blaszki się wkłada tak, że te krótsze nacięcia mają iść do góry. Te krótsze takie wygięcia, nie nacięcia. O, czekaj, cię, kuźwa. Tu są moje te, które miałem włożyć. <laughs> Żeby to nie zgubić. Lubi to pstryknąć i gdzieś odlecieć. Włożenie jednej pary nie jest wielkim problemem. Dużo gorzej sprawa wygląda, jeżeli tych par jest kilka w takim suwaku. O proszę. Tu już mam praktycznie blaszki wsunięte. No i teraz wystarczy to wsunąć do otworu, tak żeby się te nasze blaszki schowały w środku. O, proszę bardzo, żadna nie wypadła. Suwak kompletny. I teraz kluczowa, że tak powiem, część. Pensetka i teraz musimy to zrobić już ostrożnie i delikatnie. Włożymy sobie ten, o, tutaj otworek, ten krótki pręcik. Możemy sobie tutaj, o, ruszyć troszkę tym suwakiem, żeby on się tutaj elegancko wkomponował. Schował się trochę, ok. Jest. Waźnijmy go trochę tutaj. To nie zaszkodzi. Deko. Zakładamy blaszkę. Teraz tą srebrną, srebrną, miedzianą. Blaszka miedziana. Ona nam tutaj od góry, od góry przykryje ten pręcik. Po to jest. Ma służyć amortyzacja dla tego pręcika, który jest wewnątrz otworka. Potem zakładamy tego bajera. On ma tutaj takie wypustki, tak żeby objął cały nasz isostat i unieruchomił tą blaszkę. Ok, no i proszę. Mamy to już za, zainstalowane. Pociągniemy troszkę za Teraz pozostaje tylko założyć sprężynkę. O, trzeba się troszeczkę z nią pomęczyć. Mam też uważać, żeby gdzieś nie wypstryknęła w świat. Okej. O, nie jest taki banał. Okej. Już prawie jest. Dobra. No i teraz na koniec w te nacięcia wędruje zawleczka i pierwszy isostat mamy zmontowany. Proszę bardzo, jest. Zobaczcie. Pstryk, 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 pstryk. Działa. Elegancko. Możemy sobie jeszcze, tak dla ciekawości, sprawdzić jakość połączenia. I teraz już, jak widać, wyłącznik pracuje. Sprawdźmy jeszcze drugą stronę. O, porównywalne wartości. No i tutaj chyba coś się zwarło. O tak. Ok. Druga strona też działa. Przełączniki mam już zrobione, jak widać. Mały test działania. Działają. O, widzę, że tutaj ten mniej szczęśliwy niż pozostałe. Co to się tutaj podziało? O, nie wiem, czy nie wymienię. Suwaczek musi być. Wszystkie pozostałe chodzą jak należy, oprócz tego jednego. Raz się wypnie, raz się nie zapnie. No, widać, że tutaj ten pręcik chyba coś z nim jest nie tak.
Myślę, że ten suwak będzie do wymiany. Ok. To sobie naprawimy w międzyczasie, a teraz zajmiemy się potencjometrami, ponieważ mam to wszystko na wierzchu. Już nie będziemy długo kombinować. Załatwimy te potencjometry. Potencjometry mamy odkręcone. To się okazuje, że żeby wszystko było fajnie, to trzeba odkręcić wszystkie trzy. I teraz mamy, mamy dosłownie wszystko na wierzchu. Rozlutujemy te przewody. Otworzymy, psikniemy kontaktem. Kontakt P R. I będzie wszystko ładnie. Krótki raport z prac remontowych. Jak widać, mam już wydłubaną płytkę z przełącznikami. Zrobiłem to w ten sposób, że tutaj nic nie ruszałem. <laughs> Ta cała chaszcza przewodów została. Zdjąłem tylko tą płytkę. Okazało się to stosunkowo proste. Wystarczyło odlutować kilka przewodów i proszę bardzo. Udało się wylutować przełączniki typu isostat. Największy problem <laughs> polegał na zdjęciu, na zdjęciu yy, guzików. Przyklejone jakimś takim klejem. Naprawdę bardzo trudno schodziły. Niestety w trakcie prac uległ chyba uszkodzeniu jeden przełącznik, ale myślę, że to nie jest wielki problem. Naprawimy go, myślę, bez trudu. Po prostu wymienimy na, na nowy ten suwak. On tutaj najprawdopodobniej jest ułamany, no trudno. Wygląda to całkiem nieźle. Wyczyścimy blaszki, nasmarujemy, złożymy, zlutujemy. Tu po drodze jeszcze wymienię kondensator elektrolityczny. Zobaczę, w jakim stanie są te ceramiczne, te ceramiczne <sighs> kondensatory. O, tu widzę, że ktoś chyba wymieniał, wymieniał tranzystor. Ten tranzystor nie pochodzi z epoki B F dwieście pięćdziesiąt cztery. Hmm. B F dwieście pięćdziesiąt cztery.
Tak, tutaj na pewno był B F dwieście czternaście. Została jeszcze nóżka, ślad po nóżce. Jako ciekawostkę można pokazać, że na przykład ten tranzystor ma wlutowane, to też jest B F dwieście czternaście, ma wlutowane wszystkie nóżki, ale tu ktoś już dokonał pewnej modyfikacji. Nie wiem, dlaczego zostały wylutowane te nóżki, które zwykle są połączone z masą. One widać, że były lutowane. Może ktoś wie, to chętnie poczytam w komentarzach. Tu wymieniłem elektrolity. Też rzucę okiem, jak wyglądają te pojemności tych kondensatorów ceramicznych. No, po naprawieniu przełączników, przełączników będziemy, będziemy radio składać, <laughs> będę radio składać i mam nadzieję, że, że ożyje. No, tutaj przełączniki wszystkie działają, włączają, wyłączają. Ten cały element już jest, ten, ta, ta cała część jest już zrobiona. Udało mi się też nasmarować, przeczyścić potencjometry. Wszystko ładnie chodzi. Miejmy nadzieję, że, że będzie to wszystko ładnie działało. No to zapraszam już następny. W następnej części poglądamy sobie już zmontowane radyjko, oczywiście bez głowicy. I będę się zabierał za, za głowicę.